Dobra, gagatki. <laughs> Wyjaśnić pół Polski. Znowu po latach na Woodcamp. Siemasz Adam, dzięki za zaproszenie. Zaraz zobaczymy, co się pozmieniało po latach. Gdzie nas ulokują. Uuu! Nowa przeszkoda taka, ta?
Witamy, witamy.
Działa, działa! Nareszcie zasłużone wakacje, prawda?
No jak?
Się trafiło.
W końcu sobie chłopaki odpoczną, na razie.
Co za ekipa? Oglądacie na IDOSK eight filmiki?
Właśnie mówili, że zajebista walka z Indianem, nie?
Kurde, ta propsy?
No jak?
Dobra, widzimy się później? Hello. Zajebiści, co? Po latach w kolejeczce. Grzecznie w kolejeczce, panowie. On właśnie taki ETNIES Day. Mordeczki jad.
A jeszcze tutaj wam powiem. E...
No bardzo ładnie cieplaki wam poszło. Poszedł równo.
Przecież on nie umie liczyć do tyłu.
Je, no jeszcze do wieczora do tysiaka dojdzie.
Ej, ale było...
Yeah. Cokolwiek. Welcome back!
O kurcze!
Co, okulary?
O jest, no jaki błotko! Fuj.
<laughs>
O skurwenson.
God damn.
Po, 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 pa, Damian nagrywa.
Siemasz chyba.
Nagrywa.
Ty, tu jest w ogóle taka faza, że nas tutaj ulokowali na tym woodcampie zajebiście. Ja sobie wychodzę z domku, a tam normalnie rozgrzewka i lecimy z tematem. Zaraz idę się dołączę. A może za robotę bym się tu wziął? Żeby potrzebowali. Tutaj fresh boards, takiego lika, jabłuszko, A F S jak zawsze, D J Cake, pał. Niezły tutaj jest temat, wariacie.
Chwila, news, news.
Ile za tosta?
Nie
<laughs> Ile tas? Kolejna atrakcja na Woodcampie, pięć dych kaucji za kije jak coś i gramy. To wal od razu. Mamy to. Wal też, dawaj! O kurwa leci! Lechu! <laughs> Walisz? Leć! <laughs> No ładnie, ładnie. Cześć, słodzinko. Tu mamy trenera, tu mamy menadżera, więc presja była.
Won't say bless ho, you need a wait.
Popatrz, jak trener ci pokaże.
Niezłe, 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 no.
To jest właśnie pierwsza w życiu próba Żana, a z tą właśnie podpórką.
Ej, nie wierzę.
<laughs> Teraz switch front crooksa. No i dobra, proszę bardzo, teraz tam.
Kotek przyszedł do ciebie.
<laughs> My dalej, my dalej tutaj na wypoczynku. Adam nam tu zagwarantował jeszcze takie fajne supy dla każdego po jednym dostaliśmy. Naprawdę dzięki wielkie. Polecamy. Płynie bez, bo <laughs>